Jest pan młodym, takim pogodnym człowiekiem. Ja trochę znam komunę lepiej niż państwa, ale ja się dziwię, że pan taki młody człowiek, że to w ogóle pana zafascynowało. Co pana zafascynowało w tym filmie? To jest tragiczne, no naprawdę odbiera chęć do życia, do wyjścia na świat.
Że część ludzi reaguje tak, że gdzieś tam mi się podoba, wchodzą jakby w tą, właśnie wiesz, w ten świat tego filmu i który gdzieś tam jest trochę powolny i wiesz, i czują, jakby wczuwają się, a część jest taka, że w ogóle tego nie kupuje i po prostu nie wie, no jak pyta pani, która gdzieś tam jest dla niej wszystko tragiczne, no to jak po prostu, wiesz, no co mam jej tłumaczyć, no gdzieś tam mnie ten film właśnie, nie wiem, no uspokaja, daje mi jakieś ukojenie, jakieś pogodzenie właśnie fajne, a niektórzy mi z tym nie widzą i to jest okej, nie?
Uważam, że zachowania tych postaci, to wszystko było uwarunkowane właśnie tą kwestią żydowską, tym zachowaniem Polaków w czasie wojny wobec Żydów, także tutaj akurat zrobił na mnie wielkie wrażenie ten film.
No, robimy coś dziwnego, takiego czegoś nigdy jeszcze nie robiłem, ale coś to jest ciekawego, coś się dzieje, nie? Że czuję, że czegoś dotykamy fajnego i to taka była energia. Wydaje mi się, że gdyby tak nie było, to by ludzie tak nie wytrzymali, bo było zimno, było ciężko, było dużo nadgodzin i nie było żadnych konfliktów w ogóle, nie było jakiejś takiej sytuacji, że komuś puszczały nerwy, ktoś był agresywny, nie wiem, po prostu rzucał czymś, po prostu nie, naprawdę była spokojna, bardzo taka skupiona, fajna praca. To było fantastyczne, nie? Że dla mnie ten film to był taki jakiś w ogóle ideał pracy w sensie takiej twórczej, że to było coś takie piękne przeżycie twórcze, że po prostu no, konstruowaliśmy sobie film i to było takie wszystko, no powiedzmy w miarę spokoju, nie było jakiegoś takiego gonienia, że chodziło o to, żeby coś jednak opowiedzieć ważnego.
Ja jestem laikiem, nie znam się zupełnie na tych sprawach kadrowania, ale zawsze obserwowałem, że przeważnie postać patrzy w przeciwległy jak gdyby swój koniec tego ekranu, natomiast tutaj twarz była właśnie z takim jakimś złamaniem konwenansów i no to mi akurat za to gratulacje.
Takie kadrowanie też wywołuje pewien niepokój u widza, bo widz jest przyzwyczajony do pewnych takiego właśnie, że zawsze jest tak zwane powietrze z przodu, jak ktoś mówi, to zawsze ma powietrze, a nagle w takiej sytuacji widz czasami nie wie, co się dzieje, o co chodzi, ale coś go nagle dziwi, coś po prostu go niepokoi i to bardzo się cieszę, że pan to zauważył. Dziękuję bardzo.
Żyjemy w takim dobie teledysków, ujęcia co sekundę, podprogowa informacja i to też trochę wyróżniało ten film, że to był taki, jakby zdjęcia odpowiadały tematowi i jakby całej produkcji, więc czy to jest problem przeniesienia się z teledysku na taki film z długimi kadrami?
Często wracam w ogóle do starego kina, żeby się znowu jakoś zachwycić w ogóle kinem i wracam do filmów szkoły polskiej, wracam do starych amerykańskich filmów, nie tylko amerykańskich, bo to stare kino ma jakąś ogromną siłę, ogromną moc i uważam, że w tym jest jakieś piękno, a nie w tym, żeby film po prostu pokroić i po prostu, żeby to było, bo to jest oczywiście atrakcyjne i to się fajnie, fajnie szybko opowiada, ale wydaje mi się, że to się strasznie gubi, nie? Że jednak w tym trwaniu jest jakaś moc.
Z moją pracą też jest tak, że to po prostu nie jest matematyka i nie ma jednego rozwiązania, tylko jest ich wiele i to jest kwestia gustu i poczucia estetyki i mam świadomość, że inni kostiumografowie zrobiliby to zupełnie inaczej, ale wtedy też to byłaby inna postać i inna opowieść.
Ja to odebrałam w taki niesamowity sposób. Wycisza, zmusza do skupienia, a zarazem ta problematyka dotycząca bohaterów jest bardzo taka głęboka, zapada po prostu w serce i zmusza do myślenia.
Ogromnie mi miło, to bardzo piękne, co pani powiedziała. Chciałam się też do tego ustosunkować, właśnie z racji tego, że cała forma filmu jest taka ascetyczna, jak pani powiedziała, i decyzje były świadome, to jakby to też było takie moje zadanie, prawda? W kostiumach z lat 60. można by poszaleć, można by używać różnych kolorów, wzorów, a tutaj trzeba było się też dostosować do tego języka. Bardzo się cieszę, że pani tak to odebrała. Te wszystkie decyzje oczywiście są świadome, reżyserskie, że muzyki jest niewiele po to, żeby jakby skupić się na emocjach bohaterów.
To jest wspaniałe, jak nagle kostiumy dostają dodatkowych znaczeń, bo mogą spełnić jakąś funkcję w scenie. Tak jak właśnie z chustą, że kości zostają zapakowane, bo były jakby różne pomysły, że ona będzie miała koc, coś i to takie są małe momenty jakiegoś triumfu. Z jednej strony było takie właśnie kameralne kino, a z drugiej strony jednak tam mieliśmy trochę tych scen zbiorowych, miasto, coś, więc była możliwość, czy ten fantastyczny dancing, no to taka radość wielka. O, na przykład sukienka Joasi Kulik, bardzo współczesna, wiesz, no ale udało się w kamerze oszukać. Bardzo było mi miło, że mogłam z wami pojechać, zobaczyć, że rzeczywiście niektóre osoby były ciekawe mnie i miałam wrażenie, że rzeczywiście film mi się podobał. No piękne, wiesz, pokazywać filmy tam, gdzie ludzie by ich nie zobaczyli.